Oczekiwanie na niebezpieczeństwo jest gorsze niż moment, gdy ono na człowieka spada. Słowa te ja osobiście bardzo szanuję oraz je wyznaję. Uważam, że w aktualnych czasach, jeżeli chodzi chociażby o gatunek grozy, słowa te zatraciły swoją pierwotną moc. Coraz częściej my jako konsumenci jesteśmy faszerowani tanimi metodami mającymi za zadanie wywołać w nas jakiś rodzaj ekscytacji. Mówię tanimi, ponieważ metody te zaczęły być mocno nadużywane, przez co w mojej subiektywnej opinii zatraciły swoją magiczną wartość. Przykładem takich metod są chociażby jumpscary, które pierwotnie miały służyć za wyładowanie ludzkich emocji. Narodziny kina eksploatacyjnego sprawiły, że powstało wiele podgatunków, zaczęto eksperymentować, wprowadzać coś nowego, coś starego i miksować to, używać tego pod własne dyktando, często robiąc to przy niskim budżecie. Alfred Hitchcock, czyli fenomenalny reżyser, który jest tematem dzisiejszego odcinka, znany z takich cytatów jak oczekiwanie na niebezpieczeństwo jest gorsze niż moment, gdy ono na człowieka spada, albo panika jest bardziej niebezpieczna niż samo niebezpieczeństwo, uważany był i dalej jest za jednego z najważniejszych i najbardziej wpływowych reżyserów w historii kina. Znany był jako mistrz suspensu, który specjalizował się w thrillerach psychologicznych i filmach grozy. Przez całe życie współpracował ze swoją żoną, Almą Lucy Reville, która była jego scenarzystką.
Well, uh, for me, it all starts with the uh, basic material first. Now, the question when you have, we'll say, basic material, you may have a novel, you may have a play, you can have an original idea, you can have just a couple of sentences. And from that, the film begins. Now, I work very closely with the writer and begin to construct the film on paper. From the very beginning, we say, well, when we roughly sketch in the whole shape of the film and then begin from the beginning. And you end up with, say, a hundred pages or maybe even more of narrative, which is very bad reading for a literateur. I mean, there are no descriptions of any kind. No, for example, he wondered, because you can't photograph he wondered.
And no camera pans right or any of that garbage, no, no.
Not at that stage, not at that stage, no. It is as though you were looking at the film on the screen and the sound was turned off. Mm.
And therefore, to me, this is the first uh, stage. Now, the reason for it is this. It is to urge one, to drive one, to make one work purely in the visual, and not rely upon words at all. Because I'm still a purist, and I do believe that film, being the newest art of the twentieth century, is a series of images projected on a screen, and this succession of images create ideas, which in their turn create emotion, just as much as in literature, words put together create sentences and so on and so forth.
Mimo wszystko Hitchcock był dziwnym człowiekiem. Posiadał obsesję na punkcie kontroli w sferze zawodowej czy też prywatnej. Zdarzało mu się szantażować aktorki oraz oszukiwać widzów. Jedną z jego obsesji było obsadzenie w swoich rolach blondynek, które, jak twierdził, wypadają idealnie w roli ofiar. Jedna z aktorek, Tippi Hedren, która grała w kultowym filmie Hitchcocka Ptaki, oskarżyła Hitchcocka o przemoc seksualną. Napisała nawet o tym książkę, aczkolwiek dowodów na to zbytnio wiele nie ma. Czego jednak by nie mówić o Hitchcocku, reżyserem był fenomenalnym. Potrafił fantastycznie budować napięcie, nie przy pomocy tanich zagrywek czy też dialogów, tylko za pomocą metod audiowizualnych. Często najpierw pokazywał zagrożenie, a dopiero potem bohaterów. Celowo opóźniał moment kulminacyjny, przyciągał napięcie widza do granic wytrzymałości. Gdy coś miało się wydarzyć, odwlekał ten moment, żeby emocje narastały. Przykładem jest słynna scena pod prysznicem z udziałem Marion Crane w Psychozie. Widz widzi na ekranie, że za zasłoną zbliża się ktoś do kobiety, natomiast akcja trwa i trwa. Finalnie dostajemy jumpscare, który jest na swój sposób specyficzny, gdyż słyszymy takie instrumenty smyczkowe, rwane, które są bardzo nieprzyjemne i wprawiają widza w taki dyskomfort. Jest to w mojej opinii taka audiowizualna terapia szokowa, która wpisała się w popkulturę i często w wielu filmach zaczęto wykorzystywać tą metodę wyładowania emocji, jaką zastosował Hitchcock w Psychozie.
Innym ciekawym przykładem jest kolejny dobrze znany film Hitchcocka pod tytułem Ptaki z sześćdziesiątego trzeciego roku. Jest to kolejny ciekawy przypadek budowania napięcia w sposób miarowy. Film opowiada historię Melanie Daniels, bogatej kobiety z San Francisco, która jedzie do miasteczka, by zrobić niespodziankę nowo poznanemu znajomemu. Po jej przyjeździe dzieją się dziwne sytuacje, a mianowicie ptaki zaczynają atakować ludzi w niewyjaśnionych okolicznościach. Jak powiedział Hitchcock, nie wszystko musi mieć sens. Największy strach pochodzi z tego, co niezrozumiałe. Reżyser nigdy nie wyjaśnił, dlaczego ptaki atakują ludzi. W dodatku po raz kolejny mamy zastosowaną nie klasyczną muzykę filmową, tylko bardziej taką elektroniczną, stworzoną przy pomocy instrumentu zwanego Mixtur Trautonium. Reżyser bardzo skrupulatnie podchodził do konkretnych scen. Przykładowo scena, gdzie ptaki siedziały na placu zabaw i nagle zaczęły atakować dzieci, była kręcona aż tydzień. Chociaż Hitchcock nigdy nie zdobył Oscara za reżyserię, był pięciokrotnie nominowany. Jego twórczość po dziś dzień jest szeroko komentowana, jest uznawany za jednego z najważniejszych reżyserów w historii kina. Dzięki, że dotarliście do końca, zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz lajka. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!